Zestaw do blokowania pedału hamulca. Przydaje to się przy rozkręcaniu układu hamulcowego, na przykład jak chcemy zdjąć zacisk, to ponoć przy wciśniętym hamulcu, jeszcze tego nie testowałem, ale tak wszyscy mechanicy mówią na necie, wówczas nie będzie ciekł płyn z zacisku. Kosztuje to kilka dyszek na platformie Temu, na polskich serwisach jest troszeczkę droższe. Jest to rozkręcane na czas transportu, tu normalnie jest, jak widać, gwintowane i sobie możemy tą końcówkę wyciągnąć, złożyć na pół, także z takich elementów się to składa. I po skręceniu całości do kupy należy sobie delikatnie przybliżyć fotel kierowcy, po to, żeby to miało stosowny zasięg. Działa to tak jak zwykły pistolet do silikonu, że z każdym zaciśnięciem to coraz bardziej się wysuwa i tą wajchą się zwalnia. No i teraz tak, tym trzpieniem mocujemy sobie o fotel kierowcy, wcelowujemy w pedał hamulca i wówczas tylko hyc, hyc. O, doszedł już do końca i w ten sposób pedał hamulca mamy zablokowany. Możemy sobie rozpinać teraz zaciski i poza tam kilkoma kropelkami, które wylecą przy popuszczeniu przewodu, nie powinno więcej płynu wylatywać. A tak jak zostawicie sobie spuszczonym pedałem hamulca, no to sukcesywnie będzie sobie płyn kapał, kapał, kapał i wykapie Wam więcej, więc zawsze o wiele łatwiej przy odpowietrzaniu. Także wydaje mi się, że całkiem przydatny gadżet. Pozdro.